Witam Państwa serdecznie. Pogoda przyspieszyła, wegetacja na plantacjach też. Dziś znowu w odmianie Licja. Zapraszam do tego odcinka. Proszę Państwa, odmiana Licja, ta sama, którą oglądaliśmy wcześniej w poprzednich komunikatach. W pełni owocowania, drugi rok pełnego owocowania, spore zagęszczenie. No i cóż, odmiana, plantacja, która stanowi dla mnie pewne wyzwanie, ponieważ przy tak dużym zagęszczeniu i przy bardzo wysokiej plenności tej odmiany oznacza, że może nastąpić ten problem, wręcz spodziewamy się, że będzie ten problem, który występuje na większości plantacji z odmianą Licja, czyli pierwsze dwa zbiory dobrej jakości, a później już bardzo szybkie drobnienie. Postaramy się temu zapobiec. Proszę Państwa, w pełni kwitnienia, możemy powiedzieć, jest ta odmiana w tej chwili. Jest już sporo pędów kwiatostanowych, które praktycznie zakończyły kwitnienie. Większość jest w trakcie kwitnienia, ale jeszcze pojawiają się takie na cieńszych łodyżkach ostatnie. Co prawda one są na cieńszych łodyżkach i spodziewamy się, że no może nie do końca wszystkie będziemy chcieli zebrać jako deserowe, ale postaramy się jeszcze wydobyć coś z tych ostatnich. Ta odmiana jest bardzo plenna. Wyliczyłem na tym jednym pędzie 11 pąków kwiatowych. Proszę Państwa, więc jest to odmiana, która w tym przypadku daje i dużą ilość tych pędów kwiatostanowych i na każdym z nich jest duża ilość kwiatów. Będzie trudne do wykarmienia, ale przecież damy radę, będziemy się starali. Kwitnienie w pełni, jak powiedziałem, trzmiele, pszczoły dookoła mnie pracują. Myślę, że będą tutaj pracowały do samego końca kwitnienia. Kwitnienie już trwa 2 tygodnie. Myślę, że co najmniej jeszcze 2 tygodnie się pociągnie. A to oznacza, że owocowanie również będzie trwało, ciągnęło się miesiąc czasu. To w sumie dobrze. Jeśli kwitnienie jest rozciągnięte, również rozciągnięte będzie dojrzewanie. I to nam daje szansę uzyskać również duże owoce z tych późniejszych kwiatów. Co w tym czasie możemy podawać? Jeśli to jest środek kwitnienia, no to jeszcze raz możemy zastosować Algaren Twin w dawce 1,5 litra na hektar. I jeśli nie ma jakiegoś szczególnego wskazania, to ograniczamy się tylko do Algarenu. Natomiast jeśli plantacja jest bardziej już posunięta w wegetacji, w rozwoju wegetatywnym, jeśli jesteśmy już za połową kwitnienia, tak w tej chwili bardzo często jest na przykład na plantacjach z odmianą Rumba, która już praktycznie kończy kwitnienie, W takim przypadku to już nie Algaren. Wchodzimy z preparatem Expando. Expando, przypominam, dajemy trzykrotnie. Zalecana pierwsza dawka to 4 litry na hektar. Po tygodniu następna 3 litry na hektar i po następnym tygodniu 3 litry na hektar. Jeśli mamy do czynienia z bardzo, bardzo dużą ilością kwiatostanów i to kwitnienie jest bardzo mocno wyciągnięte, możemy jeszcze dorzucić czwarty zabieg, ale to w konkretnych przypadkach. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy działanie Expando wzmocnić, dodając King Life Gold. To jest nawóz krystaliczny. Dodajemy go w dawce 4 kg na hektar do tego samego zabiegu razem z Expando. A co jeśli to kwitnienie nie jest aż tak bardzo obfite? No to wtedy proponujemy pozostać przy samym Expando. 3 dawki, 4 litry na hektar, później 3 i jeszcze raz 3. Ewentualnie, gdybyśmy w ten sposób zaczęli, to możemy później do drugiego lub trzeciego zabiegu dodać właśnie King Life Gold, ażeby uzyskać jeszcze większe owoce. Zwracam uwagę, że nawet jeśli mamy dużo większe owoce poprzez dodanie tego King Life Gold, to pomimo tego i tak jakość owoców jest lepsza niż na kontroli, gdzie nie było dawanego Expando. Stosując Expando zawsze uzyskujemy nie tylko większe owoce, ale są też i twardsze i zawierają więcej cukru. I to chyba jest bardzo ważne. Podsumowując dokarmianie dolistne. W tej chwili, jeśli jesteśmy gdzieś w połowie kwitnienia, możemy jeszcze raz podać Algaren Twin w dawce 1,5, maksymalnie 2 litry na hektar. Natomiast jeśli jesteśmy już za połową kwitnienia, czy to kwitnienie dobiega końca, no to już jest czas na zastosowanie Expando. Pierwsza dawka Expando 4 litry na hektar. Jeśli jest potrzeba, to jeszcze wzmacniamy. I pamiętajcie Państwo, że po Expando za 3-4 dni robimy dokarmianie wapniem. A co jeśli chodzi o fertygację? W tym czasie, w czasie kwitnienia stosujemy zazwyczaj NPK zrównoważone, na przykład Greenplant 20-20-20. My też jesteśmy dystrybutorem nawozów belgijskich Polyamix i tam jest też taka opcja Polyamix 20-20-20. Również bardzo dobrze się rozpuszczają. Sprawdzaliśmy to już w poprzednich latach na plantacjach truskawkowych. Efekt był dobry. No i tyle. I również, proszę Państwa, dokarmianie, w sumie inaczej, nie dokarmianie, dokarmianie, ja zawsze mówię dolistne, przy podawaniu do korzenia nawożenie wapniem. Pamiętajmy, że truskawka potrzebuje bardzo, bardzo dużo wapnia, więcej niż sad jabłoniowy na przykład.
Truskawka tego wapnia będzie potrzebowała teraz od kwitnienia do samych zbiorów i pomiędzy zbiorami również. Ten wapń, który podamy do korzeni, nawet w okresie pomiędzy zbiorami, ten wapń też będzie trafiał jeszcze do owoców. To nie jest tak jak w jabłoniach. Proszę Państwa, na sam koniec chciałem Państwa zaprosić jeszcze do oglądania takich krótkich filmów o truskawkach. Jeżdżę troszeczkę po Polsce, po różnych plantacjach i czasami udaje mi się zauważyć coś ciekawego. Niekoniecznie są to rozwiązania przeze mnie promowane czy zachwalane, czasami jest wręcz odwrotnie, ale myślę, że warto sobie zobaczyć. Będę chciał też pokazywać nie tylko odmianę Licja, ale również Fight, również Rendezvous, odmiana Tea, która w tym roku bardzo mnie pozytywnie zaskoczyła. Nie miałem tak od niej dobrego zdania, ale wygląda na to, że w tym roku świetnie przezimowała i w tym roku będzie miała naprawdę wybitną, wybitną plenność. Zapraszam do tych króciutkich filmów. One będą trwały 1,5 minuty, 2 minuty. O, takie ciekawostki, żeby ich nie przegapić. No, szczególnie polecam wcisnąć sobie subskrypcję kanału e-sadownictwo. No i do zobaczenia.